No to jedziemy z obiektu, żeby pokazać, jakie są realia z naszymi Skodami służbowymi, które nie zawsze sobie tu poradzą.
W ogóle.
Znaczy,
Tak do pół metra sobie radzą, ale powyżej to już jest kiepsko.
znaczy kwestia jest jeszcze teraz jest taka, że ja jestem mocno obciążony i ja w ogóle nic, nie dodaję gazu ani nic, nawet w, w dół jak, znaczy nie, ja jestem na tym low.
Tak, możemy... Toczymy się. Mm.
Yy, I teraz w ogóle, żebyśmy w dół jechali, to ja muszę odrobinę gazu nawet dodawać.
A, rozumiem. No tu już jest mniejsze zagrożenie.
A tam będzie trochę gorzej.
Potem jest górka znowu taka średnia.
Wbrew pozorom tamta jest najgorsza, bo jak będzie mokro, to się takie błoto i trawa mokra robi.
Mm. A stamtąd jedziemy. No tu już jest kąt taki srogi.
I teraz zobaczcie, już prawie będziemy na płaskim, nie?
No. I za chwilę dolecimy jeszcze do rzeki, to zaraz nagram znowu.